Witam wszystkich w sportowym klubie jeździeckim Golden Dream, znajdującym się w Feliksowie, który jest w sumie pośrodku niczego, ale bardzo blisko Łodzi. Nasza piękna stajnia powstała w 2008 roku, a klub jest troszeczkę wcześniej zarejestrowany, bo w 2006. I od razu był to profil ujeżdżeniowy stajni, nigdy nie myśleliśmy o niczym innym, także tak zostało. Do głównej stajni tutaj stoją w większości moje główne konie podstawowe. Tu jest wejście do hali dla publiczności. Tutaj są nasze koniki. Tu mój pierwszy koń. Teraz mam 20... Ile masz lat, Asterixiu? 27 masz lat. Nie, 28 już. 92 jest, no. To 28 lat ma mój Asterixiu. Miałam na nim 3 medale Mistrzostw Polski Młodych Jeźdźców w ujeżdżeniu i startowaliśmy też w Mistrzostwach Europy Młodych Jeźdźców w Niemczech. O, tutaj jest koń mojej siostry normalnie, ale teraz jest na padoku.
Odwiedzimy go na padoku.
Farolero, tak. Tutaj jest mój czempion największy Rumba. O, oczywiście rozpuszczony jak dziadowski biś przyszedł do miziania. Co Rumba? To jest wicemistrz Polski seniorów 2014 i mistrz Polski seniorów 2016. W ujeżdżeniu plus też wygrał 4-5-latki. Już w którym roku to nie pamiętam. Wtedy, kiedy miał 4 i 5 lat. <laughs> W każdym razie i jakby największe sukcesy na nim miałam swoje dotychczasowe. Za granicą i w Polsce. Tu są niektóre jego plakietki zawodów. Tutaj jest breakdance, którego również nie ma, jest na padoku. A tu są najmłodsze ogiery. Romeo to jest też z tej samej hodowli jak Rumba Hit. Właściwie nawet jego krewniak. Tutaj jest mój nowy nabytek. Filipek. Również trzyletni. A tutaj duży jackpot. Sześcioletni koń. Z nim wiąże duże nadzieje sportowe, a to jest koń akurat klientów pozostawiony w treningu.
Gdy 2 dni po złożeniu wniosku otrzymaliśmy pieniądze z rządowej tarczy finansowej PFR, wiedzieliśmy, że będziemy działać dalej. To była inwestycja w nasze Przyszłość.
Nie wiem. Gdzie on mógłby być? On jest chyba w karuzeli. Nie wiadomo, gdzie jest breakdance. Zniknął. Faro, gdzie jest Norek? Gdzie Noruś?
Odezwał się.
Nie wiadomo. Gdzie jest Noruś? Jesteśmy teraz na głównym placu treningowym. Na tym czworoboku ćwiczymy zazwyczaj konkursy, przejazdy, takie jak mamy na zawodach, ponieważ jest on o wymiarze 20 na 60, czyli idealny wymiar czworoboku. Codziennie pracę w stajni zaczynamy od 5 rano, oczywiście karmieniem. No i na pierwszego konia ja wsiadam o 6 rano, zawsze. Także mniej więcej od 6 do 20, 21 właściwie wszystkie place są zajęte, bo mamy 42 konie, mniej więcej plus minus tutaj na ośrodku i właściwie wszystkie są trenowane indywidualnie. No, maksymalnie jeździmy po 2-3 osoby, jeżeli jeżdżą ja lub inni zawodnicy w stajni, którzy zajmują się treningiem koni, więc maksymalna ilość na placu to są 3 konie, więc właściwie zajęte te place są przez cały dzień. Aby <laughs> urozmaicić nasz nudny trening pingwinów, mamy wodę, przeszkodę wodną, wodę do treningu. Tutaj to część koni stępujemy, część koni normalnie galopujemy przez tą wodę lub kłusujemy. I później jest taka runda na lewo lub na prawo, są górki, nie wiem czy będzie widać akurat na kamerze, są górki, przez które też przejeżdżamy i z tyłu duża łąka, po której też często jeździmy. To jest dedykacją do mojego ukochanego przyjaciela z Baborówka, który zawsze się ze mnie śmieje, że na pewno jeżdżę tylko w hali, albo tylko po płaskim. Otóż nie! Proszę bardzo. Pingwiny też nie boją się wody. W głównej stajni murowanej mamy 17 boksów i to był jakby pierwotny budynek. Natomiast z biegiem czasu dobudowaliśmy jeszcze 23 angielskie boksy. No mamy karuzelę i lążownik na stanie ośrodka. A to jest Grażynka nasza. Maskotka stajni wszystkich zrzuca. Cześć Grażynko. Jak się masz? Chyba wspaniale. Co masz taką minkę? No, malutki. O, to jest też przyszła gwiazda czworoboków. Na razie wygląda jak wsiór, ale... Wsiór.pl, ale będzie super konie. To jest po Dreamboyu koń.
Dziękuję bardzo za zwiedzanie naszego ośrodka. Do zobaczenia na Cavaliadzie.